Cześć wszystkim, tu Tajemniczy piętnaście A. Wracamy do Modiego i Nanny. Dzisiaj przejdziemy... O, ale ona zwrotna. Dzisiaj przejdziemy Machinę. Nemezis z dzieciństwa. Bardzo się z tym męczyliśmy, ja i moje siostry. A dzisiaj to już nie wydaje się trudne. Trzeba tylko lecieć prosto, zbierać kryształy. Niekiedy sobie można skrócić drogę, bo nie zawsze opłaca się tak wysoko lecieć. Na przykład tutaj możemy spokojnie troszkę dołem przelecieć. Muzyka tutaj jest świetna, jest po prostu niesamowita. Taką się magią kojarzy. Tutaj te kryształy z daleka się wydają, jakby były albo te czerwone, albo te jasno-niebieskie, które dają pięć. Tak, pięć, nie osiem, jak tam się pomyliłem. Albo dziesięć, ale nie, to jednak wszystko są zwykłe, pojedyncze kryształki. Jeśli chodzi o przeciwników, tutaj no, są te ptaki, które nam no, nie za dużo zrobią. Oraz wszelkie machiny oblężnicze, które raczej nas przepychają, niż żeby nas raniły. Właśnie do nas strzelają. Powiem szczerze, niekiedy można je nawet użyć, żeby nam pomogły, na przykład poprzez wybicie nas wyżej albo popchnięcie do przodu. Natomiast jeśli tylko zahaczymy, delikatnie zahaczymy machiną o cokolwiek, to od razu giniemy, mamy poziom od początku. O, teraz nas powinno jakoś wybić do góry. Tak. Jak widzicie, to nam prawie że nie zadaje obrażeń, tylko nas wybiło. Jeśli chodzi o kryształy, no to to nie powinno być większą przeszkodą, żeby zebrać wystarczającą ilość. Ich jest naprawdę dużo na całej trasie. Zatem jak mamy trzy, to nie tak, że od razu przegrywamy. Po prostu machina zacznie delikatnie spadać. Jednak nawet kiedy ona spada, możemy zbierać kryształy dalej. I z tego co wiem, poprawcie mnie jak się mylę, yy, układ tej mapy jest taki sam w tym poziomie, jak i później w Drakarze, który to jest najmniej ulubiony przeze mnie poziomem. Jest monotonny, wolny. Do tego jak nam y, na statku zginą pewne postaci, y, to staje się jeszcze wolniejszy, jeszcze bardziej żmudny.
Le- tymczasem lecimy. Mam wrażenie, że jakby Machina była kiedyś mniej zwrotna. Nie wiem, czy to przez ilość klatek, że teraz mam lepszy komputer niż w dzieciństwie, czy jakieś ustawienia. No, tymczasem lecimy. Nie wiem, co tu komentować. To jest monotonny poziom. Zarówno Modim, jak i Nanom, Nanom wygląda on tak samo. Możliwe, że wam tutaj przyspieszę grę. Tak, tu by nas mogło do góry podbić delikatnie. Nie, już nas nie podbije niestety. Tu musimy uważać, bo w tym momencie może nas niefortunnie podbić w dół, co by było mocno niepożądane. Ale też hitboxy w tym poziomie są dla mnie no mocno niezrozumiałe. Niekiedy to kamera nam pokazuje, że dany pocisk bądź kamień nas daleko mija, a jednak dostaniemy. O, ej, co jest? Ej, coś mi się zacina. Okej. Nie wiem, co się stało. Jakieś miałem problemy. Na szczęście nie skutkowały one końcem gry. No, jedyne co to troszkę kryształów straciłem przez ten y, błąd gry. O, ptaszek nas uderzył. Tak, zaraz...
Masz już mało kryształów. Spróbuj do...
Tak, na skrócie mamy mało kryształów, że zaraz zaczniemy opadać. Ale jak widzimy, widzicie, mamy nawet mniej niż te trzy. A i tak bez problemu dajemy radę jeszcze sterować, lecieć. I z tego co pamiętam, to zbliżamy się już do końca. Teraz lecę w dół. No, wydawało mi się, że zbierze tamten kryształ. Niestety nie.
Tutaj chyba gra przewidziała, że będziemy mieli problemy z kryształami, przez to one są znacznie, znacznie niżej. I chyba tam już jest koniec, bo jak widzicie, mam tutaj kryształy w prostej linii, a tam następuje ich odcięcie. I tam zakończymy nasz monotonny poziom, balansując na granicy kryształów. Chyba jednak nie, chyba jeszcze musimy dalej polecieć. Coś pamięć szwankuje. Ale na pewno już nie jesteśmy daleko do końca. O proszę, mam mniej i nie mogę się już wzbijać. Szybuję tutaj do końca. I nie, nie mówcie mi, że tutaj przegram. To się nie może tak skończyć. Wybij mnie do góry. O, o, dziękuję. No, no, no. Dajesz? Dajesz, dajesz? Wierzę w ciebie. Wybij. Ah, ledwo. Ale udało się. Ej, skąd nagle ona może latać? Już dopiero co gra nam pokazywała, że spadamy. A ty co, śledzisz nas, ptaszku? No. Jednak spadliśmy.
Nie wszystkie rośliny.
Tak. Czy dobrze? Wydawało mi się, że można tu się było cofnąć, ale widocznie źle pamiętam. Tak. Pokażę wam tylko zgon. A tu lecimy jeszcze raz. Tylko teraz muszę pamiętać, co komentowałem, co nie. Także tu mamy kolejny poziom, drogę na górę Freji, który naprawdę lubię. I tu zobaczcie, kupiłem specjalnie kluczyk od naszego dżina. On nie działa. Mieczem też nie da się otworzyć ani atakiem. Ta skrzynia jest dla ozdoby.
Mamy też także takie płonące wyrzutnie. Można je przeskoczyć, więc to nie jest jakaś duża przeszkoda. I te roślinki, one są naprawdę nie fair, bo one gryzą i oczywiście zadają nam damage, zabierają nam życie, ale są takie momenty, kiedy nam zabierają y, życie nie tylko w czasie ataku, ale cały czas. I wpadają w taką niekończącą się pętlę zabierania życia. Podobnie jak to jest w etapie kopuła, gdy spadniemy na kolce. To jest na tym kamieniu. I proszę. To jest ewidentny błąd gry. Tak samo jak, yy, nie wiem czy widzieliście, jak byliśmy u Hugina, on nam mówił, że musimy odnaleźć boginię Freję. W tekście padło dwa razy odnaleźć. Także nie wiem, czy tego nie wyłapali, czy w ogóle nie było testów tej gry. Ale takie no pojedyncze błędy. Niektóre irytują, niektóre są po prostu zabawne. I tu widzimy, jest coraz mniejsze te kręgi zataczamy. To oznacza, że coraz bliżej jest szczyt tej góry. Nie, nie żartujcie sobie, że znowu zginę. Muszę się skupić. Albo zdobyć serce. Ej, o właśnie, widzicie? Co się dzieje? No. Nie wiadomo skąd nasza postać padała, jakby dostawała damage. A mając tak mało serca, powinno nas to od razu zabić. Ale jestem już spokojniejszy, mamy całe serce. O, nasz stary znajomy. Przeżyłeś? No tak, ty nie żyjesz. Więc jak mógłbyś przeżyć, jak już nie żyjesz? I tu chyba już będzie koniec. Tak, tu już zaraz będziemy kończyć poziom. Teraz tylko nie zginąć w głupi sposób. No. Tak, poziom ukończony.
Co? Kim jesteś?
I to wspomniana Freja.
Uciekaj stąd czym prędzej, zanim zauważy cię strażnik.
Ale muszę cię uwolnić.
Już za późno. Obudził się.
Postaraj się zniszczyć łańcuch mocujący klatkę na drzewie, a użyję swojej mocy, by poskromić strażnika. To magiczna klatka i przez jej pręty moja moc się nie wydostanie.
Spróbuj dotrzeć na szczyt klatki i zniszczyć łańcuch, który ją podtrzymuje.
Okej, ale Freja mi mówiła to samo, a ty, ojcze, powtarzasz. I tu mamy kruki, które widzieliśmy wcześniej. Te małe możemy pokonać permanentnie. Tego dużego natomiast możemy tylko ogłuszyć. W taki sposób.
Wykorzystaj moment, gdy kruk jest ogłuszony i szybko dotrzyj na wierzch klatki.
Tak, musimy dostać się na górę klatki, tam ją zaatakować, tylko że musimy to zrobić y, dwukrotnie. No niestety jest bardzo mało czasu y, na te skoki, ale ten kruk atakuje trzy razy, potem odpoczywa, więc mamy czas. Niestety jest tak, że jak już pierwszy nasz atak dosięg-, pierwszy atak nasz dosięgnie, to wszystkie inne także, bo to jest akurat taka seria ataku, gdzie my wstajemy, a dostajemy kolejną. Ale jak widzicie, można to przeskoczyć bezproblemowo. Tak. Naprawdę wypadłem z wprawy. Tu możemy spaść. To nam powoduje, że życie się odnawia. To jest kolejny błąd. Poziom, poziom powinien się odbyć od nowa. Ale jak widać, kolejne niedopracowanie. Także im dalej w las, tym więcej błędów. Mimo to dla wielu, wielu jest to gra dzieciństwa. Tu tak samo jak na tym poziomie. Jeden skok, drugi w powietrzu i atakujemy łańcuch, który nas odpycha. Teraz musimy wykonać to wszystko ponownie. I poziom będzie ukończony i przed nami będzie najbardziej irytujący. O, popełniłem błąd. Tak. Źle się wybiłem. Popełniłem błąd, więc musimy tam iść jeszcze raz. E, czemu tak dzisiaj lamię? Sam nie wiem czemu. No, po prostu lama za lamą. Mógłbym zoo otworzyć z tych lam.
Tak, jeszcze zginę z powodu serc. Nie, naprawdę nie wiem, czemu tak lamię. Nie wiem, czy to pokażę, czy spróbuję przejść poziom jeszcze raz i zrobię cięcie. Zobaczymy. No i trzeci atak. Ok. Jeden skok. W powietrzu podwójny miecz i atakujemy.
Dziękuję ci, chłopcze.
Tak, a kruk dalej atakuje.
Zaprawdę dziwne to czasy, gdy mały bohater ratuje boginię. Wiem, co cię do mnie sprowadza, ale zanim porozmawiamy, pozwól, że uleczę twoje rany i nieco cię wzmocnię. Wspaniale! Teraz jesteś już silniejszy.
Ok.
Ta siła będzie ci potrzebna, by dostać się do Odina.
Jakie to wzmocnienie?
Chyba tylko on może stanąć naprzeciw Lokiego.
Do Odyna.
Mój kruk zaniesie cię na pokład magicznego drakaru. Wioślarze będą cię słuchać we wszystkim. Dotrzyj do Odina, chłopcze. Bądź zdrów!
Miałaś mnie uzdrowić. A było tyle samo. Ale okej, to na dzisiaj będzie tyle. Te poziomy były długie. Jeszcze zobaczymy, czy wytnę część śmierci, czy nie. Także trzymajcie się, pozdrawiajcie. Cześć!